Kochani, przekaz dla wagi na kolejny tydzień. Zobaczmy, co tu się będzie działo. Jaka będzie energia przyszłego tygodnia? I co tu się zadzieje ciekawego? No zobaczmy, jaka będzie energia przyszłego tygodnia. Smutek, kochani, niestety smutek i żal po jakiejś stracie, emocjonalny taki niedostatek, uczucia w postaci takiej, coś na zasadzie nikt mnie nie kocha, jest mi smutno, jest mi przykro i będzie to spowodowane niestety jakimiś wydarzeniami, które nas strasznie przytłoczą w przyszłym tygodniu. Ale ta dziesiątka mieczy to jest, nie martwcie się tak, ba- tak bardzo, dlatego że ta dziesiątka mieczy to, to już jest taki maks, że tak powiem, tego złego nastroju i złych okoliczności, które się pojawiły, bo po tej dziesiątce mieczy mamy już tylko lepiej. Także gorzej nie będzie niż to, co się wydarzyło, co się zadziało. Na pewno będzie lepiej, tak? Więc w przyszłym tygodniu na pewno skończycie z tym, co było złe. Pozostanie potem smutek jakiś emocjonalny, taki niedostatek. Coś na zasadzie nikt mnie nie kocha, jest mi przykro, smutno. I będzie na pewno lepiej, tak? No ten tydzień zapowiada się jeszcze taki smutny i, ty, i, i smutny będzie i, i ciężki dosyć, ale spokojnie wyjdziecie z tego. No dużo macie właśnie takiej energii cięższej, ale kochani, bo tu y, widzę, że tak, zamykacie na pewno na samym początku tygodnia jakiś ciężki, zły rozdział i to tak w sumie powiem Wam, że zamykacie w jakiś taki sposób agresywny mm, i szybki i zdecydowany, dlatego że były pewne rzeczy albo zatajone przed Wami, niejasne, w ogóle była przy tym jakaś tajemnica. Mogłabym powiedzieć, że jakiś mm, ktoś próbował Was być może zaczarować, oczarować, oszukać troszeczkę. Były tutaj jakieś sytuacje, które były niejasne i no, musieliście się z tym tak naprawdę rozliczyć. I tutaj Wy na początku tygodnia zamykacie całkowicie ten rozdział z własnej woli. No coś się zamyka i to tak z hukiem, bym powiedziała. I w przyszłym tygodniu macie ten sąd ostateczny, który oznacza tak naprawdę, to są wielkie arkany i takie wydarzenia, że Wy musicie zdecydować, tak, co zrobić ze swoim życiem, co ma być w ogóle się zadziać dalej, rozliczyć siebie, tak, i rozliczyć w ogóle swoje otoczenie. I ta karta sądu ostatecznego to jest taka bardzo dobra karta tak naprawdę, ponieważ to oznacza zmartwychwstanie, że ja zostawiam to, co było wcześniej złego, bo tutaj widzę, że no, będzie ten tydzień taki smutny i spowodowany jakimiś wydarzeniami cięższymi. Wy to wszystko zostawiacie tak naprawdę z tyłu. I mamy tutaj kartę takiej obserwacji później, gdzieś w środku tygodnia, że wy zaczynacie dostrzegać pewne rzeczy i wtedy przychodzą jakieś wiadomości, jakaś sytuacja się zadzieje jeszcze tak naprawdę, która zmieni wasz tok myślenia, czyli jakby będziecie musieli mm, przetransformować swój tok myślenia tak naprawdę na jakiś temat. Zająć się domem, zająć się dziećmi, bo tu się pojawiacie jako królowa kielichów, czyli osoba, która zajmuje się domem, dziećmi, ma bardzo dużo uczuć i przy tej karcie na samym końcu jest ta najpiękniejsza karta, którą każdy chce zobaczyć, bo jest to gwiazda. Więc tydzień będzie dla Was bardzo ciężki, on będzie obfitował w jakieś pozostawianie ciężkiej przeszłości za sobą tak naprawdę, ale Wy po prostu w sposób fantastyczny i świetny z tego wyjdziecie, bo macie tutaj tą królową kielichów, a tak jakbyście mieli się w końcu oczyścić i zająć, powrócić do takiego stanu, kiedy macie tą empatię, macie to serce po prostu i ta gwiazda Wam przyświeca, tak jakbyście wiedzieli, że ten los Wam będzie pomagał, że wszystko się poukłada i wszystko poukłada się w ogóle pięknie, tak? Bo ta gwiazda mówi o tym, że wykończycie ten tydzień naprawdę w taki fantastyczny sposób, w ogóle jako ktoś inny już niż na początku. Zostawiacie te wszystkie wydarzenia ciężkie i złe za sobą. No ale zobaczmy, czego dotyczy ten as mieczy. Króla kielichów, czyli mężczyzny, tak jakbyście odcinały się, kochane, o, tylko i wyłącznie tutaj chodzi o mężczyznę, tak, partnera, mężczyznę z waszej relacji, kogoś, z kim byłyście związane i tutaj ta sytuacja, być może może być też taka sytuacja, że to on się odcina i to powoduje ten smutek wasz, tak? Nie jestem pewna, bo gdyby to była trójka mieczy, to bym wiedziała, że jest to spowodowane, ktoś wam zrobił krzywdę, ale tutaj nie jestem do końca pewna, czy to wy pozbywacie się tego mężczyzny i to z hukiem, czy to on tak naprawdę zamyka drzwi, przez co no, będzie wam po prostu ciężko, tak? Doznajecie jakby takiego szoku, że przyszła ta sytuacja Mi się wydaje oczekiwana, gdzie ktoś zamyka drzwi i pozostaje nam zmierzyć się z życiem, tak, w pojedynkę, bo tak bym powiedziała, że ta karta dla mnie i ten, te karty, które się tutaj układają, mówią o tym, że będziecie musieli się zmierzyć z życiem w pojedynkę i będzie to na, dla Was bardzo trudne, przede wszystkim dlatego, że w głowie macie to, że będzie Wam ciężko, ale Wy tutaj, kochani, pamiętajcie o tym, że tą gwiazdę macie i ten los będzie im Wam pomagał. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę w życiu w ogóle na takie sytuacje, że los nam pomaga. My czasami tego nie dostrzegamy, ale wszystko tak się jakoś potrafi poukładać, że nagle okazuje się, że baliśmy się tego i tamtego, a wszystko się jakoś tak wszystko się po prostu rozeszło po kościach i okazuje się, że nawet jest nam lżej i lepiej i, i w ogóle wszystko się świetnie poukładało. I ta gwiazda naprawdę o tym mówi, pamiętajcie o tym. Dlaczego tu mamy księżyc, że przy tym mężczyźnie tak naprawdę były rzeczy, których nie było wcześniej widać? Dlatego, że mamy tutaj agresję, awantury, kłótnie. Być może zadziała się sytuacja taka z kłótnią w tle i to nagle, gwałtownie i to zadziało się, spowodowało tą dziesiątkę mieczy. A być może po prostu ta osoba była taka nerwowa, agresywna i kłótliwa, tak? Dlaczego my mamy tutaj sąd ostateczny? Ale chyba wydaje mi się, że doszło do jakiejś właśnie sytuacji takiej kłótni. Dlaczego mamy ten sąd ostateczny? Bo sąd ostateczny powoduje, że co jest piękne tak naprawdę w tym przekazie, że wy zamykacie całkowicie ten rozdział i ja wiem, że to są takie momenty w życiu, kiedy jest nam niezmiernie ciężko i ta dziesiątka właśnie o tym mówi, że to jest taki maks ciężkości, którą możemy przechodzić w tym właśnie tygodniu, ale wy zamykacie ten... Śmierć mówi o tym, że czy chcemy, czy nie, z naszą wolą, bez naszej woli, zamyka się rozdział, on się zamyka bezpowrotnie. I ja wiem, że to jest dla ludzi szok, że coś się zamyka bezpowrotnie, bo, bo nagle musimy odciąć pępowinę na przykład, tak? Bo jest nam bardzo ciężko, to są naprawdę sytuacje ciężkie. Ale ten rozdział na pewno zamknie się bezpowrotnie, a sąd ostateczny, pamiętajcie, mówi nam o tym, że my tutaj będziemy mieć zmartwychwstanie, czyli oczyści się cała sytuacja agresywna, nerwowa z rzeczami, których nie było w ogóle widać w przyszłym tygo- w, w przyszłym tygodniu to nastąpi. I mamy tutaj obserwację, więc wy najprawdopodobniej będziecie obserwować, co się będzie działo. Ewentualnie może być to ktoś młodszy, nawet dziecko, tak? Bo ta wieża jest przy dziecku. Może być tak, że dowiecie się czegoś, co, co zwali was troszeczkę z nóg, jeżeli chodzi o swoje dziecko, albo będzie tak, że będziecie, zaczniecie, otrząśniecie się trochę, zaczniecie obserwować, co się dookoła was dzieje i wtedy dotrze do was, że wy musicie zmienić swój tok myślenia, że nagle okazuje się, że te sprawy, które gdzieś tam mieliście w głowie, no, trzeba po prostu je porzucić, zacząć myśleć inaczej, tak? I ta wieża będzie o tym mówiła. Ale dlaczego mamy tutaj tą obserwację? Bo wy nie będziecie wiedzieli, którą drogą pójść, tak? I będziecie mieć jakby duży wybór Ale nie będziecie wiedzieli, jak się zachować do końca, jak postąpić, tak? Bo tutaj w tej siódemce jest bardzo dużo różnych opcji i dlatego będziecie obserwować na pewno, żeby wyjść z tego wszystkiego wiadomo jak najlepiej. Dlaczego mamy tą wieżę? Dlatego, że wy, kochani, wzięliście za dużo na siebie i w ogóle to skojarzyły mi się pieniądze, tak? Bardzo mi się tutaj rzucają w oczy w tym momencie pieniądze, że wy wzięliście za dużo na siebie, tak jakby wy, ym, nawet przez to rozstanie tutaj, które nastąpi, ym, jesteście za bardzo obciążeni finansowo, tak? W ogóle wzięliście, ta dziesiątka buław mówi o tym, że my wzięliśmy za dużo na siebie obowiązków, zobowiązań różnego rodzaju. Jest nam niezmiernie ciężko psychicznie, fizycznie. Mamy dosyć, tylko że my niestety bierzemy bardzo często to wszystko świadomie, tak? Na siebie. I tak się zagalopujemy gdzieś w tym życiu, że w pewnym momencie przychodzi ten właśnie moment, kiedy <laughs> okazuje się, że o Boże, o Boże, przecież tego jest wszystkiego za dużo, przecież ja nie daję rady. I ta wieża właśnie po, po, pozwoli wam zrozumieć, że mm, dotrze do was to jakby, że wzięliście na siebie zbyt wiele, tak? Ale mi się tutaj bardzo mm, tak szczególnie rysują pieniądze, tak jakbyście mieli zbyt wiele zobowiązań, tak? Dobrze, dlaczego mamy tutaj kieli- królową kielichów? Dlatego, że mamy tutaj królową mieczy. I teraz tak, będziecie musiały, kochane, tutaj ta królowa kielichów mówi nam o byciu przede wszystkim matką, albo może mówić o waszej matce, tak? Ale raczej tutaj pojawiacie wy się w tej królowej kielichów, czyli ta królowa kielichów zajmuje się no, tą rodziną, dziećmi, przede wszystkim dziećmi. No, ona jest właśnie taka, że dba o wszystkich, tak? I tutaj ta królowa kielichów będzie musiała, mm, pojawia się dlatego, że wy, bo tutaj jest druga królowa i tak druga królowa mówi o tym, kochani, być może jest to jakaś osoba z waszego otoczenia, która konkretnie, to jest kobieta, która konkretnie, ona jest taka bezuczuciowa trochę, bardzo stawia na swoim, nawet bym powiedziała, że ma takie materialne podejście. Albo wy pojawiacie się w tej królowej mieczy jako osoba, która robi porządek, tak? Która w końcu po całej tej sytuacji stresującej i nerwowej mówi krótko i konkretnie na temat, tak? Co w ogóle uważa, co myśli, robi porządek z pewnymi sytuacjami i wtedy tak naprawdę dopiero po zrobieniu tego porządku może się zająć domem, rodziną, tak? Pamiętajcie, że tej królowej kielichów przyświeca gwiazda. To jest bardzo istotne. A dlaczego w ogóle mamy tą gwiazdę? Dlatego, że wy tutaj będziecie, kochani, mieli wybór, którego będziecie musieli dokonać, bo ta sytuacja cała, która zadzieje się w przyszłym tygodniu, no będzie tak, że pewne sytuacje będą was cisnęły, one się nawarstwiały najprawdopodobniej wcześniej, będą was cisnęły i będziecie musieli zdecydować, którą drogą pójść i będziecie musieli przede wszystkim zdecydować. Nie ma czegoś takiego, że wy się tutaj będziecie próbowali może jakoś odwlec, odwlec to wszystko albo jeszcze pomyśleć. Nie. Po prostu przyszedł ten moment, kiedy wy musicie zdecydować, którą drogą pójść. I, dla, i wy macie tutaj gwiazdy. Jeżeli dokonacie wyboru, To ta gwiazda będzie Wam przyświecać przy tej królowej kielichów na pewno, tak? Ale Wy musicie dokonać tego wyboru. Zobaczmy, jaka będzie rada na przyszły tydzień. Tak naprawdę to ja widzę mm, te karty, mm, to co mi powiedziały najważniejszego tak naprawdę, to żebyście wycofali się i przeżyli w ciszy i spokoju swoją żałobę. Ja nie wiem, po czym to będzie żałoba, być może po tym mężczyźnie, ale karty mówią, że wycofaj się troszeczkę od ludzi, od świata, na takiej zasadzie, że posiedź sama ze sobą, o, w ten sposób i przeżyj swoją żałobę, tak? Czyli jeżeli trzeba, to popłacz, jeżeli trzeba, to zastanów się, ale bądź w ciszy i w samotności, odizoluj się troszeczkę od całej tej sytuacji, na zasadzie, że ty musisz odpocząć, przemyśleć. Jeżeli trzeba, to popłacz sobie po prostu w ciszy i spokoju, bo każdy swoją żałobę musi przeżyć. A tutaj widzę, że no, ta śmierć jest bardzo istotna i ten sąd ostateczny. Ale z tego, co widzę, to byliście w jakiś sposób oszukiwani i tutaj było dużo agresji, a ten rycerz mieczy to jest taka przeze mnie bardzo niechciana zawsze karta, bo mówi o tym, że często powoduje awantury, po których my czujemy się pokrzywdzeni i potraktowani niesprawiedliwie. Dla mnie ta karta to oznacza. Więc, kochani, cięcia tutaj będą i coś się zamknie bezpowrotnie, ale pamiętajcie, że macie tą gwiazdę. To jest naprawdę niezwykle istotne, bo jeżeli ta gwiazda Wam świeci, to jest światełko w tunelu jakby, tak? To Wy widzicie to słońce gdzieś tam, że ono zacznie świecić dla Was. I pamiętajcie o tym, że ta karta Was poprowadzi, ta gwiazda Was poprowadzi, że Wy z tego wszystkiego bardzo dobrze wyjdziecie. Jest wam, będzie Wam ciężko, tak? Na pewno będzie Wam ciężko, ale jest nadzieja i ta gwiazda naprawdę tak poprowadzi to Wasze życie, że wszystko się poukłada i jeszcze będzie pięknie, kochani. Będzie pięknie. Wszystkiego dobrego.